Siema, <clears throat> z tej strony Golden. To jest kolejny odcinek z Don't Starve Shipwrecked. Miałem trochę... Można powiedzieć, że miałem trochę cyrku. Bo tak, raz mi się zrespił tutaj boss, z którego zginąłem. Musiałem ponownie... Musiałem wracać tutaj. Trochę, trochę mi zajęło. Do tego jeszcze mój moje jedzenie jest fatalne. Więc yy, nie wiem, czy dam radę. Nie wiem, czy dożyję. Więc no. Mi już wystarczy dożyć chociaż, nie wiem, sto dni. Jeszcze muszę sobie zrobić czapkę na tą porę roku, bo się też zrespił mi się boss na... w bazie dosłownie. Na szczęście bazy nie rozwalił, ale mnie tak. Też zginąłem, zginąłem i... Teraz muszę zrobić młot. Brakuje mi trawy, okej. Weź się. Dzisiaj nie wiem, czy będzie zbieranie surowców, czy nie wiem. Bo ze zwiedzaniem to tak będzie trochę ciężej. <clears throat> I będę pewnie musiał jeszcze szukać jedzenia. To dobrze się składa, bo akurat będę teraz pływał po całym świecie. Będę pływał do tych dwóch rzeczy, ale muszę sobie zrobić łopatę. Mogę stworzyć młotek. Potrzebowałem jednej, dostałem dwie.
A, no tak, zapomniałem. Najważniejszej rzeczy. Teraz jeszcze pozbierać w sumie jakieś jedzenie jeszcze. Kamień mi się przyda, to dajcie mi go. Roślinne paliwo już się nie przyda. Muszę sobie pozbierać trochę tej trawy i patyków, pościnać trochę drzew. To nie, nie będę ścinał tych, to sobie zostawię, bo jakby według mnie drzewca to też bossa, będę chciał go pokonać drzewca, największego drzewca na odcinku. <clears throat> Fajnie, że tu jest dużo trawy, bo mogę sobie ją całą pozbierać. I łódkę to... Albo cargo boat, albo robot, a chyba cargo boata zrobię. Więc bardziej opa- chyba opłacalny, Lep lepszy według mnie, bo można w nim dużo rzeczy pomieścić. To jeszcze... Boję się, że mnie znowu ten sam boss zaskoczy. A ten boss y, Silnado to jest po prostu jakaś, jakieś zwierzę w tornadzie. Bo krzemienia akurat potrzebuję. A, krzemienia mam dużo, bo w plecaku został. Nie. Zaczynamy się już wiatry. To nie wróży nic dobrego. I tu jest ten box. Gdzie ja mam młotek? O, tu nie. Jak będzie jeszcze deszcz, to nie będę szczęśliwy.
Tyle jedzenia miałem, a poszło wszystko się walić przez jednego bossa. Ech. Mm. Myślę, że powoli będę mógł się już przygotowywać na podróż na morze. <clears throat> Dobra, łopatę mam. Yy, z deskami tak średnio. Tworzę sobie drugą pochodnię. Mi się skończy na sto procent. Już te mewy są szalone. Można sobie założyć już czapkę. No już mam tak. Bo będę zaraz pewnie zbierał stak krzemienia, patyków i czego tam jeszcze. Kam jeszcze krzemienia, kamienia. O, o, pora w lewo. Jeżeli tu się zapowiada sztorm, to ja Ty dosyć szybko ta pochodnia zlatuje. Wiecie co? Stworzę sobie jeszcze jedną, bo dość szybko leci ta pochodnia. Takie mam wrażenie, to i za szybko. Jezu święty, jak ona zasuwa. No, musi starczyć mi. Słyszałem jakieś dzikie dźwięki, już się boję. A chyba, chyba... Jezu święty, jakiego, jakie ja mam szczęście. Ścinaj te drzewa. Czy wy serio będziecie teraz mi... To było chamskie. <clears throat> To jajko. To trochę tego pościnać. No, potrzebuję chyba sześć desek. Na jajkach to mi się przydadzą. Jak poleciało? Jajko? Teraz będę mógł sobie coś ugotować, jajecznicę ugotować z tych jajek. No ja mam tu desek. Nie mam desek. Na ile mi to desek starczy? Na cztery, o Jezu, las się pali, Jezu święty. Widać, że z piorunami to się nie taskają. Po prostu wal, ładują ci pioruny. Dwa węże z jednego drzewa. Tak. Toż to chore. Okej. Ło! No, tam. Gdzie dostałem wrażenie od ognia.
Może dodżowanie mnie tak ratuje. Pewnie dostał nieraz, ale dodżowanie mnie ratuje. Witamy w Don't Starve, czyli w świecie, który chcecie zabić. Jej! No. Tam. Dobra, jeszcze jedna deska. I będę mógł lecieć. Chociaż w taką pogodę nie wiem, czy iść nawet. To zawsze nie warto iść w tak, taką burzę, nie warto iść na, na, na wodę, bo to, to się źle zawsze kończy. To jest ta, właśnie w taką pogodę się spełni ten boss. O nie, zagrobałem pewnie wszystkie węże w okolicy. I chyba żadne. Chyba mnie nie zabiją. O! Jedzenie. <clears throat> Wracamy. To jest takie, że z jednej strony ten wiatr pomaga, ale z drugiej nie. To się z jednej pomaga fajnie, bo przyspiesza, jak idziesz z wiatrem. <clears throat> A z drugiej jak chcesz iść po drewno, a nie chce ci się niszczyć tych palmowych. Taka trochę lipa. No świnka. Mm. O. Zobaczymy, co się ugotuje. Jest też warto zbierać ten lód. <clears throat> Ten mały. Kawałki jakby lodu. Nie wiem, jak to inaczej nazwać. Może ci się ugotować coś fajnego. <clears throat> Jeszcze się wolę, na, wolę sobie przeczekać bardziej to tą burzę niż iść, bo mam taki taki strach, że mnie coś zaskoczy.
Grzybek. I ostatnie lód. Zobaczymy, co się ugotuje z takiej mieszanki. Mogę to wsadzić? O, mogę. Ja sobie, wiecie co, to sobie chyba tu posadzę kilka drzew. <clears throat> Okej, drzewa posadzone. Teraz poczekać. Nie mogę zdjąć czapkę, jak nie pada. No to teraz tylko jeszcze trzy liny stworzyć. Hmm, w sumie sobie stworzę jeden. Tak, tak na wypadek. Tak na wypadek, jakby mnie coś miało zaatakować. Nie wiem, czy się uspokoiło.
Teraz gdzie muszę płynąć? Tu. Czyli od mojej wyspy muszę iść przez las. W sumie sobie zniszczę, bo podczas dnia czterdziestego. Ty, chyba, chyba jest nowa pora roku. Dobra, m-, może sobie opróżnię to. Bo widzę, że to jest naprawdę przydatna rzecz dla mnie. <clears throat> Chyba się całe morze uspokoiło. Chyba jest teraz nowa pora roku. Jest! Wolę to zmienić. No nie robię krzywo tą farmę, farmę, ale okej. Mi to nie przeszkadza. Będę poprawiał w sumie. Dobra, teraz sobie stworzyć łopatę.
Nakopać, bo muszę jeszcze raz te postawić, te trzy. Musi to wyglądać estetycznie, bo musi, tak, tak już mam. No i jest git. Dobra, myślę, że można już lecieć. Przeżyłem. Przeżyłem kolejną porę roku. Nice. Poszłem w tą stronę. Dobra, pierniczę. Nie chce mi się już łazić. Idziemy. Zapomniałem sobie żagla <laughs> zrobić. Mogę sobie tu schować muszelki. Mm. Płynę tylko w tą jeszcze i, i można płynąć. Tak pewnie będzie wyglądać teraz moje pływanie. Przynajmniej noc jest krótsza. Zamknij bagno, a to nie. O no. O nie, nie, nie. Ło, tego jest tu dużo. Tych. Chyba uniknąłem ich. I. Dobrze. Yy. To może ja se tu zostanę.
Ła. Okej. Więc nie wiem, czy teraz skończyć. Można sobie już skończyć. Mam nadzieję, że wam się spodobał film. Możecie dać łapkę w górę, możecie dać suba. Trochę taki chaotyczny, ale ważne, że jest. Nie naparzają tutaj fale. Mam nadzieję, że wam się spodobało. No i cześć.